Jak jest? W Polsce codziennie wysyłanych jest ponad 1 000 000 papierowych rachunków. Rachunki przychodzą w różnych terminach. Za każdym razem musisz upewnić się, czy otrzymałeś rachunek, pilnować, by go nie zgubić. Opłacić rachunek we właściwym terminie. Sprawdzić poprawność danych. Za każdą usługę płatność odbywa się oddzielnie, a każdy rachunek to inny numer konta odbiorcy i inny termin płatności. Jak mogłoby być? W krajach takich jak Szwecja, Estonia, Belgia, Austria czy Anglia istnieje system EBPP. Dzięki EBPP wszystkie rachunki trafiają bezpośrednio na Twoje konto bankowe. Na swoim e-koncie bezpiecznie przechowujesz rachunki i opłacasz je jednym kliknięciem.